Cześć, witam w kanale Ma Przyroda i właśnie zauważyłem, że jedno jajko pęka, a więc to znaczy, że może się wykluć za niedługo przepiórka. Sami zobaczcie.
Przepiórki najczęściej wykluwają się w siedemnastym dniu inkubacji. W naszym przypadku był to dzień dziewiętnasty, co jest całkowicie normalne. Jajko kilka dni wcześniej poruszało się, co świadczyło o tym, że pisklak układa się do właściwej pozycji. Dzięki temu wiedzieliśmy, że termin klucia zbliża się wielkimi krokami. Jedyne, co nas martwiło, to to, że po pierwszym pęknięciu przepiórka w środku jajka miała coraz większe problemy z wydostaniem się ze swojej skorupki. Natomiast postanowiliśmy dać jej jeszcze kilka godzin. Gdy wróciliśmy do jajka wieczorem, było widać, że chociaż nasza przepiórka próbuje wydostać się z całych sił, to raczej sama tego nie zrobi. Przeważnie nie powinno się pomagać zwierzętom w wykluwaniu. W naturze muszą radzić sobie same. Często to, że ptak nie jest sam w stanie się wydostać, świadczy o tym, że jest za słaby, żeby przeżyć. My jednak, widząc wysiłek, jaki nasz pisklak wkłada w walkę ze skorupką, nie mogliśmy dłużej czekać. I chociaż bardzo się denerwowałam, ponieważ wiedziałam, że każdym małym złym ruchem mogłabym zrobić naszej przepiórce krzywdę, musiałam pomóc jej w wykluciu. Starałam się delikatnie odrywać skorupkę, tak jakby robił to ptak. Ale kiedy nie jest się ptakiem, to wcale nie jest takie proste zadanie.